W chwili, kiedy będziecie oglądać ten odcinek, będzie albo jeszcze przed, albo w trakcie, albo po Kongresie Prawa i Sprawiedliwości w Przysusze. Czas nie ma jednak większego znaczenia. Dlaczego? Bo z góry wiadomo, co się na tym kongresie wydarzy, a co najważniejsze, co się po nim wydarzy. Co? Oficjalne, oficjalnie wielkie zmiany, połączenie Prawa i Sprawiedliwości i suwerennej Polski. Usprawnienie, jak to się powszechnie określa, działania ciał statutowych, czy w końcu wpuszczenie młodszych wiekiem twarzy do kierownictwa partii. Ale to bez znaczenia. PiS dwanaście miesięcy po wygranych, a de facto przegranych wyborach śpi. Mocno śpi. A najlepszym dowodem na odklejenie od rzeczywistości jest to, że w rocznicę wyborów parlamentarnych główna partia opozycyjna idzie z przesłaniem pod strzechy, że ma receptę na rządy Donalda Tuska i centrolewicy. Jaką? Zjednoczenie z suwerenną Polską. No po prostu strzał w dziesiątkę. P R-owy majstersztyk. Klękajcie narody. O tym w dzisiejszym odcinku Marcin Palade Statystycznie zapraszam. Na początku dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Jest nas znacznie więcej niż pokazują to oficjalne statystyki YouTube'a. Podobnie jak liczba odtwarzających odcinki. W tym miejscu zwracam się do, tak bym to określił, opiekunów mojego kanału, stojących na głowie, żebym za sprawą zmanipulowanych danych zrezygnował z tego, co robię. Wasze niedoczekanie, Berlińczycy. Jedziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do podawania dalej moich odcinków, do lajkowania i w końcu wspierania za pośrednictwem platformy Zrzutka Buy Coffee i Patronite tego, co robię. Dziękuję za wasze dotychczasowe wsparcie. Dziś nadaję do was, nadaję do was z parku, jak widzicie, gdzie jestem z moją trzy i pół miesięczną córeczką Anią, która właśnie sobie obok smacznie śpi i pozwala tacie nagrać ten odcinek. Telefon jest umocowany na statywie, żeby było stabilniej, a statyw zakupiłem dzięki Wam. No i jak tu Was nie kochać? Wracamy do PiSu, tego ciężko pogubionego, niepozbieranego, z kryzysem przywództwa, choć zwłaszcza tego z ust żadnego polityka Prawa i Sprawiedliwości i mediów związanych z tym ugrupowaniem nie usłyszycie. To ostatnie lukrują ile wlezie, jak w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dalej trawa z logo PiS jest pomalowana na biało-czerwono. Tylko odsetek tych, którzy chcieliby po niej chodzić, jest mniejszy, co pokazują sondaże w stosunku do wyborów z ubiegłego roku. Nie jest to może jakaś duża różnica, może dwa, może trzy punkty procentowe, ale jest ich mniej. A podobno Tusk już prawie leży, a Jarosław Kaczyński zmierza na kasztance w kierunku Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Po co? Po władzę. No dobrze, to zacznijmy od góry, bo przecież ryba psuje się od głowy.
Co zmieniło się w centrali na Nowogrodzkiej w ciągu minionych dwunastu miesięcy? Jakieś nowe twarze? Grupy dyskusyjne? Pisanie strategii na miesiące, na lata? A nade wszystko refleksja, co było nie tak w przeszłości, że jest jak jest teraz. Nic z tych rzeczy. Ciężki szok powyborczy, że ci jedyni patrioci zostali odstawieni na boczny tor. Jeden z ważnych polityków powiedział jakiś czas temu, ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, że ta partia przeprowadziła badania, szczegółowe badania, dlaczego nie wyszło i gdzie były błędy. Nie musiała. Wyrzucone pieniądze w błoto. W błoto. Zresztą trzeba powiedzieć, że ta partia groszem nie śmierdzi. Wystarczyło pójść na spotkanie z dowolną grupą przedszkolaków w Polsce. Oni by powiedzieli jeszcze więcej niż w cyferkach pokazali PiSowi badacze. Okej, ale skoro jest diagnoza, że była ciężka choroba, a co do tego nie ulega wątpliwości, że była ciężka choroba PiSu, to czemu przez minione dwanaście miesięcy Prawo i Sprawiedliwość zastygło w niebycie? Od-, odpowiem. Bo przy obecnym kierownictwie, otoczeniu tegoż kierownictwa, modelu partii jednoosobowej, hibernacja nie jest zaskoczeniem. Nic się nie zmieni na plus. Na niemal całkowitą przebudowę, a tylko ona mogłaby dać szansę punktu zwrotnego, nie ma zgody kierownictwa z Nowogrodzkiej. Bo co by to oznaczało? Brak kontroli nad sterownością. Czyli lepiej nic nie robić albo markować, że się coś robi, nawet za cenę dalszego grzęźnięcia, niż kontrolować w mniejszym stopniu procesy wewnątrzpartyjne niż do tej pory. Już widzę te miny oglądających twardych pisowców. Jak ten Palade śmie? Przecież te ostatnie dwanaście miesięcy zostało przez szefostwo Prawa i Sprawiedliwości dobrze przepracowane, korekty dokonane, cała prosta po zwycięstwo. Naprzód. I to jakie? Przypomnę, że w minionym tygodniu szef Prawa i Sprawiedliwości udzielił wywiadu tygodnikowi w sieci braci Karnowskich, co to wchodzi tak głęboko PiSowi, że nic z jedynie patriotycznego ciała nie pozostaje na zewnątrz. I mówił między innymi o czym? O konieczności zmiany konstytucji. Ta zapowiedź padła z ust polityka, którego formacja od lat nie ma szans na większość ponad dwieście trzydzieści jeden mandatów. W wyborach zeszła poniżej dwustu mandatów, a teraz, jak rozumiem, do następnych wyborów w ciągu trzech lat miałaby dojść do ponad trzystu mandatów? No dobra, kto z was jest w stanie w to uwierzyć? Mm, nie widzę. Zawsze powtarzam, że mam bardzo inteligentnych widzów na moim kanale.
Trudno oczekiwać zresztą, żeby wobec braku refleksji tego, co złe w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a zwłaszcza kiedy palma odbiła kompletnie dobrej zmianie po wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym roku, miało być lepiej. Przeprosił prezes Kaczyński za piątkę dla zwierząt? Nic z tych rzeczy. Nawet tego, co oficjalnie temat wrzucił do obiegu, Michała Moskala, nagrodził wysoką pozycją na liście wybiorczej, wyborczej i biorącym miejscem do Sejmu. A tłuste koty? Coś tam ostatnio przebąkiwał premier Mateusz Morawiecki. A tak? Cisza. A składka zdrowotna w ramach y, Polskiego Ładu? Było, przepraszam, że to pomyłka? Zero. Same zera. Dlatego mamy przyczepione do PiSu około trzydzieści procent sympatyków z haczykiem i nic więcej. Refleksji nie było. Przepraszamy za to czy za to nie było. To może chociaż jakiś plan na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. No był. Najpierw obrona Wąsika i Kamińskiego, czyli gra w grze Donalda Tuska, żeby pokazać, że PiS jest takim skansenem najtwardszych z najtwardszych wyborców. Potem poprawka w postaci konstrukcji list do Parlamentu Europejskiego, która zaowocowała przegraną. Ktoś powie, no dobrze, no niewiele, bo to był niecały jeden punkt procentowy, ale te wybory, wybory były dla PiSu zdecydowanie do wygrania. Ale najważniejsze było to, żeby zaufani szefa partii wzięli dobrze płatne stołki w Brukseli na następne pięć lat. No i był zimny prysznic, bo <laughs> nawet ci najtwardsi powiedzieli w kilku przypadkach: nie, dziękujemy, żółta kartka, prezesie Kaczyński, może jakaś zmiana, bo nasza cierpliwość też ma już swoje granice. No dobrze, to może chociaż jesienne, powakacyjne otwarcie, zespoły programowe, punktowanie, a jest się do czego przyczepić rządzących. Co dostaliśmy? Ano na przykład długie i niezrozumiałe oświadczenia, stanowiska pisane, tak jakby czas się zatrzymał ze dwie dekady temu przez szefa klubu parlamentarnego PiS Mariusza Błaszczaka. A widzieliście aktywność polityków PiSu w mediach społecznościowych? Na Iksie, na Facebooku. Ilu posłów nie ma na nich żadnego konta? A jak ma, to i tak nic nie robi. Wszyscy siedzą cicho, bo niedźwiedź na Nowogrodzkiej mocno śpi. A skoro tak, to ci z drugiego czy trzeciego szeregu mogą sobie uciąć drzemkę. W końcu to są ławy opozycyjne, brak obowiązków ministerialnych, temu sprzyjają. Taki jest obraz PiSu mniej więcej rok po od ostatnich wyborów parlamentarnych. Nic na plus w środku, nic na plus do zewnątrz, ale utrzymane samozadowolenie, bo w Republice mówili, że Tusk się kończy. Tam ma problemy i będzie ich coraz więcej, ale beneficjentem tej wędrówki umiarkowanych wyborców nie będzie Prawo i Sprawiedliwość. Popatrzcie, PiS w rocznicę wyborów organizuje kongres w Przysusze. Głównym motywem przewodnim co jest? Co do zaproponowania Polakom, w tym coraz bardziej zniechęconym rządami centrolewicy, ma Jarosław Kaczyński?
Na to czekały miliony. Suwerenna Polska wchodzi do Prawa i Sprawiedliwości. No klękajcie narody, a szczególnie ty, narodzie polski. Game changer. Inte- intelektualny wysiłek z ostatnich dwunastu miesięcy nie poszedł na marne. A skoro już mowa o zjednoczeniu, to pewnie zapytacie, czy to da jakiekolwiek korzyści sondażowe Prawu i Sprawiedliwości. Będę zaskoczony, jeśli taka sytuacja miałaby mieć miejsce. Po pierwsze, niewielu Polaków ma świadomość, że to są jakieś różne odrębne byty. Dla większości Polaków to jest po prostu jedna formacja, Prawo i Sprawiedliwość. I lepiej pewnie, żeby ta forma przynajmniej oficjalnie róż-, różnorodności pozostała. No ale tęgie głowy na Nowogrodzkiej zdecydowały, że będzie inaczej. Suwerenna Polska, czyli dawna Solidarna Polska, to jest małe środowisko, choć do niedawna w ramach imperium dobrej zmiany bardzo wpływowe. Było usytuowane na najbardziej skrajnym biegunie Zjednoczonej Prawicy. Z zadaniem przede wszystkim blokowania przepływów wyborców z PiSu do Konfederacji. Czy założony cel partia Zbigniewa Ziobry osiągnęła? Nie, bo Konfederacja utrzymała swój stan posiadania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w stosunku do wyborów cztery lata wcześniej, a Prawo i Sprawiedliwość nie zyskało w tym segmencie wyborców. Ale to usytuowanie samodzielnej, suwerennej dawało cień szansy na bycie na styku PiSu z Konfederacją. Wraz ze zjednoczeniem nawet najbardziej radykalne głosy polityków eks-suwerennej nie przebiją się w morzu przekazu Prawa i Sprawiedliwości. Jest też druga strona medalu. PiS, wchłaniając suwerenną Polskę, wysyła sygnał do wyborców środka, tych, których między innymi za sprawą radykalnej, solidarnej, suwerennej Polski w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku utraciło, żeby zrażeni Tuskiem nie brali pod uwagę Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest PiS Ziobry. Szukali czegoś, ale nie w Prawie i Sprawiedliwości. Pytacie pewnie, po co to całe zjednoczenie? Odpowiadam. Dla zjednoczenia, a w zasadzie dla anihilacji tego środowiska, czyli suwerennej Polski, bo Jarosław Kaczyński mógł mieć wszystko pod kontrolą. Pamiętacie kilka miesięcy temu, jak to PiS wciągnął do siebie republikanów Bielana? No i ktoś coś słyszał o nich? Czymś się wyróżnili w PiSie na tle tej powszechnej pisowskiej szarzyzny? Zero. To samo czeka suwerenną, tylko ona jeszcze tego nie wie, bo anihilacja ma też inny cel. Wybicie z głowy niektórym politykom suwerennej, nazwijmy to co bardziej ideowych, żeby broń Boże nie myśleli o jakichkolwiek bliższych związkach z Konfederacją. Wchodzić do namiotu, zasunąć za sobą suwak i możecie się rozejść. Taki jest model działania Prawa i Sprawiedliwości. I to się przy obecnym składzie wierchuszki nie zmieni.
Skoro była mowa o kongresie, to te wszystkie zabiegi z tworzeniem nowych ciał, otwarciem na nieco młodszych, co to nie dostali do tej pory zaszczytu bycia członkami zamkniętego <laughs> funduszu emerytalnego Porozumienia Centrum Prawa i Sprawiedliwości, to wszystko jest bez znaczenia. Partią i tak dalej będzie niemal jednoosobowo kierował Jarosław Kaczyński. Nikt z normalsów nie uwierzy, że to jest jakaś zmiana odcinająca chory do tej pory model funkcjonowania tej partii. To są bajki, w które może uwierzyć tylko część, ale tylko część wyborców Prawa i Sprawiedliwości. Reszta wie, że wszystko będzie tak, jak było, choć przy nieco odmalowanym, trzeba przyznać, szyldzie PiSu, ale sprzedawca w tym sklepie z tym szyldem, a zwłaszcza przeterminowany towar w sklepie pod nazwą Prawo i Sprawiedliwość, tak jak był, tak będzie. PiS miało dwanaście miesięcy, by się ogarnąć, poukładać, przygotować do bycia merytoryczną, celnie strzelającą do rządzących opozycją. Przyspało, bo skoro lider śpi, głaskany przez najbliższe otoczenie pokroju Glińskiego, Sasina czy Błaszczaka, szepczących że do ucha prezesowi, że wszystko jest okej, to po co się wybudzać? PiS jeszcze nie wie, że nic już poważniejszego w pojedynkę w polskiej polityce nie osiągnie. Nawet przez ten miniony rok nie zrobiło absolutnie nic. Cho- chociaż spróbować zarzucić pomost na brzeg, gdzie są potencjalnie ci, z którymi można byłoby w przyszłości rozmawiać o jakiejkolwiek bliższej współpracy. Ale po co rozmawiać, skoro zaraz będzie większość konstytucyjna? No dobrze. Przed PiS wystawienie kandydata w wyborach prezydenckich. Im bardziej będzie partyjny, o czym rozmawialiśmy, tym będzie większy łomot dla PiSu w wyborach. Co mogłoby przyspieszyć agonię Prawa i Sprawiedliwości? Co ponad ćwierć dekady temu dało de facto powstanie PiSu, czyli przy agonii akcji wyborczej Solidarność. Właśnie powstanie czegoś nowego, nielewicowego. Najpierw ten trzeci kandydat w wyborach prezydenckich, jak najbardziej możliwy, dobry wynik, a potem budowanie wokół tego kandydata z dobrym wynikiem partii na wybory dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Oczywiście w myśleniu szefostwa PiS, jak wszystko co na prawo od centrum, taka inicjatywa, nowa inicjatywa byłaby pierwsza do zwalczania, groźna jeszcze bardziej niż Donald Tusk czy Lewica. Tymczasem to paradoksalnie byłaby szansa na przetrwanie Prawa i Sprawiedliwości, bo jeśli po wyborach w roku dwa tysiące dwudziestym siódmym miałoby się coś zmienić w kontrze do obecnej centrolewej, centrolewicowej większości, to będzie to kilkuczłonowe, coś kilkuczłonowe, bo ani Napoleoni z Prawa i Sprawiedliwości, ani z Konfederacji, a jest ich w obu partiach co niemiara. Sami w pojedynkę nie dadzą rady. Tylko że ten niby liftingowany pra-, y, PiS po kongresie w Przysusze, właśnie teraz, to będzie ten sam PiS, który przegrał wygrane wybory i śpi snem patriotycznym. Śpi i nie zamierza się z tego snu wybudzić. Do zobaczenia.